Kolejnych, kolejnych latach i
Drodzy politycy suwerennej Polski, czy tam Solidarnej Rosji, czy suwerennej Rosji, jak tam się nazywacie, z waszym mafiozą Ziobro, informuję, że te wszystkie związki partnerskie to nie ma na siłę.
mamy tabletki są ale jeśli chodzi o tabletki przepraszam, że teraz bardzo tabletki są po specyfikach, które są przepisane na, na receptę, ale niekoniecznie są.
Nie trzeba. Jak nie chcecie, to nie musicie brać. Ale jak się odważycie, no to śmiało możecie sobie brać tam ślub.
Bardzo ludzie bardzo boją się dzieciństwa, dzieci i te tabletki, jak, jak biorą to mniejszy ich tabletki.
Czy ten pedał jaki, czy ten drugi, co był na tej imprezie gejowej, możecie sobie wyjść, zrobić coming out i tam się, wiecie, normalnie hajtać. Więc pamiętajcie, to nie jest nic przeciwko, to nie jest nic na siłę, to jest taka opcja. Tak samo tabletka poronna.
Kolejnych, kolejnych.
To nie jest tak, bo to wszyscy mówią, że to jest tabletka nie poronna, tylko tabletka po. <laughs> Takie sranie w banie, tak? No, która opóźnia owulację, tak? No, no, no ale po, no to co może kurwa nawet dupę opóźnić, no, a nie owulację. No jak już zapłodnienie to poszło, no takie bzdury, no. Jak, się, jak już <laughs> jak chyba preferz seks dzisiaj, to zapłodnienie jest dzisiaj, a jutro, no to jutro tylko możesz dokonać aborcji, no, a nie, że sobie owulację przesuniesz, no co jutro, jak to dzisiaj było zapłodnienie, no, bo ma być tabletka przed, że bierzesz przed seksem, wtedy okej, masz owulację przesuniętą, ale skoro to jest tabletka po, to jest tabletka normalnie poronna i tu też pierdolą w tych lewicowych stacjach, że to jest tabletka, tabletka po. I bardzo dobrze, chcą mordować własne dzieci, niech mordują, chuj z nimi. Ludzi jest za dużo, wymordować jak najwięcej. Powinna być w ogóle ustawa o tym, że jedno dziecko jest na parę. Koniec, kropka, na całym świecie. Wtedy z dwoje ludzi, tak, facet, kobieta, mają dziecko i po prostu automatycznie połowa ludzi jest mniej. I tak powinno do stu milionów ludzi zejść na całym świecie i dopiero wtedy możecie dalej się rozmnażać. To jest mój apel do was wszystkich. Jedno dziecko maksymalnie. Każdy, kto chce mieć więcej dzieci, niech płaci podatki, kurwa, za to. Chce się rozmnażać albo niech z własnej kasy zarabia. Dlaczego to jest tak, kochani, że komuś chce się ruchać i ma później bachory i potem co? No to jest ma te bachory, kurwa. Ja tam miałem mu pomagać, bo mu się ruchać chciało? A jak, jak mi się chce ruchać, to czemu mi nikt państwo nie zapłaci, no? A jakiś chuj jeszcze ma dawać pięćset złotych na bachora, no. No tak by pójść do burdelu i się ten, i powiedzieć, dajcie mi pięćset złotych, bo, bo mi się chce ruchać, tak? Im się chciało ruchać i co, zapłonili dzieciaka i dostają teraz pięćset złotych. To mi też chce się ruchać, dajcie mi pięćset złotych, pójdę do burdelu, no. I se porucham, no. Dajcie mi pięćset złotych za każde bzykanie, no. Tego nie ma czegoś takiego, że jest bzykanie, no, finansowane. To jest finansowanie komuś, komuś się chciało się dymać. Chce ci się dymać, to se dymaj, kurwa. Miałeś wpadkę, to kurwa płać konsekwencje swoje i zapierdalaj do pracy, a nie, że coś będzie w dupie też masz więcej, kurwa. Ja mam dużo y, psów na przykład, no to mam dużo psów, no czy ktoś mi kurwa pomaga? Nie chuja, niech mi nie pomaga, jeśli mi podatki napierdalają na psy zjeby jebane, jakby te psy Bogu ducha winne były, miały, mogły sobie same do pracy pójść i się wyżywić tam. <laughs> Kurwa, człowiek może, więc wszystko na odwrót, no. Wszystko na odwrót. No ale to jeszcze z parę cywilizacji trzeba, żeby tych ludzi wyginęło, to tak myślą.
I, i tak się wydarzyło, że po prostu Polska była i cały świat naprawdę zdziesiątkowany w liczebności ludzkiej, żeby zwierzęta przestali jeść, mordować. Pamiętacie, Biblia mówi, że nie wolno jeść trupów, czyli nie wolno jeść mięsa, mówiąc językiem ludzkim, bo wszystko, co ma duszę, ma krew. Dlatego Żydzi i Arabowie podcinają gardło temu, co jedzą. A później mówią, o, tam już nie ma krwi, a więc nie ma duszy i wtedy to jedzą. No i później się dziwią, że Bóg ich karze i wpierdala im, jak nie Holokaust jakąś, to Amerykanów w przypadku Arabów na głowę. No. Bo tak Bóg karze tych, którzy myślą, że oszukują Boga. Więc pamiętajcie, no. I, i, i tak samo unikacie tych głupot, że jakaś tabletka po to jest tabletka, która <laughs> nie jest tabletką poronną. Oczywiście jest tabletką poronną, jest normalną bombą i tak dalej, i tak dalej. No. No jeszcze a propos aborcji, pamiętajcie, że nie nazywajcie rzeczy, trzeba rzeczy nazywać po imieniu. Aborcja to jest zabijanie własnych dzieci. Ktoś chce, proszę bardzo, może nawet do osiemnastego roku zabijać, mi to nie przeszkadza. Uważam, że tak ktoś chce takie prawo mieć, niech se ma. Ono tu wyjebane, bo powtarzam, gdzie jest za dużo. I tyle, no. Więc generalnie, ale nie nazywajmy rzeczy, to, że ktoś ma tam, nie wiem, jeden dzień czy dwa, to co, no to już można go zabić. Uff, <laughs> bo co, no, a ty, ty sobie też wyjmij jedno życie, jeden dzień z życia i co, zabij się na jeden dzień. No jakoś gwarantuję ci, że dalej jakoś życia ci to nie przywróci, jak się na jeden dzień zabijesz. Więc też nie pierdol, że po prostu aborcja to jest ten. Tylko generalnie ja mam wyjebane, ludzie się mogą mordować, zabijać się, czy to tabletkami poronnymi, czy, czy jakimiś aborcjami, ale nie nazywajmy rzeczy po imieniu, a nie udawajmy, że one nie istnieją. Zwłaszcza ja, ja nie jestem kobietą, a uważam, że kobieta powinna decydować o własnym ciele jako pierwsza.